Stój, pysk, kretynie! Co za osioł. Mów dalej, ja cię będę dalej ignorować. Odwafluj się, ziomal! Hmm, słabiutko. A to dla twojej mamy. Auć!
W mordę! Jezu! Gorąco tu jak w odbycie diabła. Kiedy przeprowadziliśmy się do piekła?
To ty nalegałeś, żebyśmy się tu przeprowadzili.
Kobieto, dragi kosztują. Czemu klima nie chodzi? Rozwalona. Ała cholera!
Jak już skończysz marudzić, to na lodówce jest lista spraw do załatwienia.
Jezu, kobieto! Gdzie mleko?
Na tej cholernej liście.
Umieszczę ciebie na tej cholernej liście.
No żeż, durny pies!
Nie wypuszczaj psa!
Cholera!
I nie zapomnij o cieście migdałowym.
Dobra, dobra, nieważne. Niech zgadnę. To na pewno będzie ciekawy dzień. Spotkać się z Vincem. Miałem wczoraj niezłego kaca, ale chyba pamiętam, gdzie pracuję. Zgarnąć trochę forsy. Znakomicie. Hmm. Aha, mam cię. Kupić mleko. Gdzie to było? O, jest! <laughs> Stary, czego ci producenci gier dzisiaj nie wymyślą, żeby zarobić parę groszy. Ale przynajmniej ma to walory edukacyjne. Tego się nie spodziewałem.
Zjeżdżaj stąd, waflu.
Słodko.
Uwaga!
O Jezu, co tak capi? Czy ktoś tu zarżnął kozę? Nie no, pytam serio. Wal się na ryj. Prościzna.
Przynieś mi tu teraz pieniądze, proszę. Czołem! Coś byś chciał? Pospiesz się i kup coś.
Pewnie.
To będzie dwadzieścia dolarów.
Proszę bardzo.
Dziękuję za twą nieczystą wizytę. A teraz wynocha i zapraszam ponownie.
Wypas.
Przynieś mi tu teraz pieniądze, proszę.
Cześć.
Czołem! Coś byś chciał? To nie jest galeria, żebyś gapić. Aha. To będzie czterdzieści dolarów. Zobaczmy. Y, tak, tyle wystarczy. Dziękuję. Proszę, dziękuję. Wypas! Czołem! Coś byś chciał?
Cześć.
Dziękuję za twą nieczystą wizytę. A teraz wynocha!
Wal się na ryj. Wal się na ryj. Wal się na ryj. Wal się na ryj. Przepraszam, muszę wepchnąć z powrotem swoje flaki.
Auć, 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 au. O, tak. Auć, o. Wiem, co myślisz, ale wiesz co? Ja nawet nie lubię gier komputerowych. Leżeć! Wal się na ryj. Ech. O, słodko. To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Ej, stary, nie bierz tego do siebie, ale jesteś zwolniony. <laughs>
Przecież dopiero wczoraj zacząłem.
Hej!
O. No i z bani.
Kto idzie ze mną? Dalej! Wszyscy za mną!
Ej! No co do... Tutaj, kici, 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 kici. Jednokierunkowa!
Auć, au. O, tak.
Hej!
Auć, auć, o. Ech. O. Oto bilecik. Auć. Ech. O, tak.
No i z bani!
Przechodzę.
Jednokierunkowa. Kto idzie ze mną? Dalej! Wszyscy za mną!
A idiota!
Uwaga!
Wydaje mi się, że byłoby politycznie poprawnym najpierw pozabijać kobiety i bezdomnych. Wal się na ryj!
Jednokierunkowa.
A idiota! Cholera.
Chyba powinienem uważać na tych ludzi. Bez dwóch zdań stanowią zagrożenie dla mojego zdrowia. Może powinienem to zatrzymać.
Heja. Podejrzany w zasięgu wzroku.
Idiota. He!
Och! Wal się na ryj. Już mi lepiej. Ała!
Proszę do mnie.
Heja.
Heja.
Chciałbym wpłacić gotówkę.
Jak wysoka będzie wypłata?
Sześćdziesiąt zielonych.
Uwaga!
Dobrze, wprowadzamy zmiany. Już.
Rządzisz!
Proszę bardzo.
Hmm.
Proszę do mnie. Siemka. Heja.
Może powinienem to zatrzymać.
Chciałabym wpłacić gotówkę. Jak wysoka będzie wypłata? Dziesięć zielonych. Dobrze, uaktualniamy stan konta. Gotowe. Zajebioza! Proszę bardzo.
Hmm.
Proszę do mnie.
Heja.
Siemka.
Chciałbym wpłacić gotówkę.
Jak wysoka będzie wypłata?
Dziesięć dolarów.
Dobrze, wprowadzamy zmiany. Już.
Zajeboza!
Proszę bardzo. Proszę do mnie. Hmm. Heja. Cześć. Chciałabym wpłacić gotówkę. Jak wysoka będzie wypłata? czterdzieści dolarów. Dobrze, uaktualniamy stan konta. Gotowe. Hmm. Rządzisz. Proszę bardzo. Proszę do mnie. Heja. Siemka. Chcę podjąć trochę gotówki. Jak wysoka ma być kwota wypłaty? sześćdziesiąt zielonych. Dobrze, wprowadzamy zmiany. Już. Dzięki. Proszę bardzo.
Hmm.
Proszę do mnie. Hmm. Następny w kolejce, proszę.
Heja.
Heja.
Chcę podjąć trochę gotówki.
Jak wysoka ma być kwota wypłaty?
Czterdzieści zielonych.
Dobrze, uaktualniamy stan konta. Gotowe.
Świetnie!
Proszę bardzo. Hmm. Siemka.
Cześć.
Czy ktoś w ogóle może ci pomóc?
Chciałbym zrealizować ten żałosny czek.
Dobrze, wprowadzamy zmiany. Już.
Dzięki. Misja wypełniona. Z całą starannością. Czas do domu.
To jest napad! Niech nikt się nie rusza, to nie będzie ofiar.
Wal się na ryj.
Hej!
Wal się na ryj.
Hej!
Wal się na ryj.
Hej, ty!
O! Wal się na ryj.
Chodziłeś za pracą?
Tak, najwyraźniej mam ten bezpłatny urlop czy coś.
No to może zrobiłbyś dla mnie jeszcze parę rzeczy.
Parę rzeczy to ja tobie zrobię, kobieto.
Co mówiłeś?
E, nic, kochanie, częstuj się mlekiem.